Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o blocie, czyli o rytuale ofiarowania w rodzimowierstwie germańskim. Najpierw przedstawię Wam pewien rys historyczny, dzięki któremu będziemy w stanie lepiej zrozumieć ten obrząd oraz także przełożyć go na dzisiejsze czasy. Pierwszym aspektem, który warto poruszyć, jest miejsce, w którym odbywał się blot. Zacznę, myślę, od pragermańskich czasów. Jak pisze Tacyt, Germanie nie ograniczają swoich bogów do świątyń i preferują oddawać im cześć na otwartych przestrzeniach. Tutaj, jako miejsce odbywania się obrzędów religijnych, można podać wszelkiego rodzaju święte gaje, bądź też szczególne drzewa, takie jak dąb Donara we Fryzji, bądź saksoński Irminsul, który najprawdopodobniej był albo pniem drzewa, bądź też wysokim drewnianym słupem. Na podstawie badań archeologicznych możemy z całą pewnością stwierdzić, że jakieś rytuały ofiarowania miały miejsce w pobliżu jezior bądź bagien, gdzie znajdujemy obecnie bardzo dużo zdeponowanej tam broni, monet i wszelkiego rodzaju innych ofiar. W nieco późniejszych czasach pojawia nam się instytucja świątyni, czyli hofu. Największa i najsłynniejsza z nich znajdowała się w Uppsali, gdzie według kronikarza Adama z Bremy wznosił się potężny i niezwykle zdobny budynek otoczony ogrodzeniem ze złotego łańcucha. Większość świątyń była jednakże niewielkimi budynkami, zaś wszelkiego rodzaju większe uroczystości odbywałyby się na zewnątrz, w obrębie sanktuarium ogrodzonego, czyli we. To słowo we przetrwało w nazwach bardzo wielu miejscowości Skandynawii. Tutaj możemy wymienić Fresvi, Odinsvi, Torsvi, co wskazuje nam, iż w miejscu, gdzie obecnie znajdują się te miejscowości, kiedyś znajdowały się sanktuaria. Ofiary ze zwierząt składane były najpewniej na hörgrach, czyli kamiennych ołtarzach. Kiedy wyjaśniliśmy już sobie, gdzie taki blot mógłby mieć miejsce, to moglibyśmy przejść, jeśli wyjaśniliśmy już sobie, gdzie taki blot mógłby mieć miejsce, możemy przejść do tego, do kogo byłby on adresowany. I tutaj możemy przedstawić trzy kategorie bytów, do których kierowalibyśmy nasze prośby oraz ofiary. Byliby to przodkowie, duchy, czyli landwetiry oraz oczywiście bogowie. To, do którego Boga adresujemy nasze ofiary, zwykle jest dyktowane przez święto, które akurat celebrujemy, Chociaż nie ma tutaj żadnej żelaznej zasady. Bloty odbywały się nie tylko w ściśle ustalonych datach w ciągu roku, lecz również przy specjalnych okazjach, takich jak wyruszenie na wyprawę bądź zawarcie umowy handlowej. Teraz przejdę do trzech opisów blotów, jakie zawarte są w źródłach pisanych. Pierwszy, najhuczniejszy i chyba najsławniejszy z nich, miał miejsce w Starej Uppsali, gdzie, według Adama z Bremy, co dziewięć lat odbywałoby się święto, które trwałoby dziewięć dni. Zaś każdego dnia składano by w ofierze po dziewięć przedstawicieli płci męskiej, jak pisze kronikarz, każdego gatunku, w tym i człowieka. Ofiary byłyby wieszane w pobliskim świętym gaju na gałęziach. Drugi, który pragnę wam przedstawić, jest zdecydowanie bardziej szczegółowo opisany. W sadze Hakona Dobrego jest opisany blot, w czasie którego najpierw składane są w ofierze zwierzęta, zaś krew ich zbierana jest do specjalnych misek, a następnie za pomocą miotełek zarówno posągi bogów, jak i ściany świątyni są kropione tęże krwią. Następnie ma miejsce uczta, w czasie której obecni spożywają mięso z ofiarowanych zwierząt oraz wznoszą toasty. Są to toasty dla bogów, kolejno dla Odyna, Njorda i Freja, a także tak zwane Bragarful, czyli toast, w czasie którego wznoszący go albo chwali się czymś, co dokonał, bądź przysięga zrobić coś konkretnego. Potem następowały toasty zwane minni, czyli pamięć za zmarłych. Trzeci, równie ciekawy opis zawarty jest w Gutasadze, czyli jak sama nazwa wskazuje, sadze opisującej dzieje Gutów, czyli mieszkańców Gotlandii na Bałtyku. Czytamy w niej, iż na wyspie w czasie święta odbywały się trzy rodzaje blotów. Pierwszy, najbardziej huczny, był organizowany przez Althing, czyli główne zgromadzenie mieszkańców wyspy. Drugi rodzaj był organizowany przez tak zwane trifingi, gdzie również często można było spotkać składane w ofierze bydło. Trzeci zaś, organizowany przez fingi, czyli mniejsze, lokalne społeczności, Był blot skromny, można by rzec, lecz w porównaniu do dzisiejszych warunków najbardziej praktyczny, gdyż opisane jest, iż jako ofiarę składano jedzenie i napitki. Teraz chciałbym przejść do drugiej części materiału, w którym wyjaśnię Wam, jak według mojej interpretacji możemy przenieść te rytuały na dzień dzisiaj. Patrząc na to, jak wygląda nasza wspaniała asatryjska społeczność w Polsce i to, że niestety jest dość nieliczna, to zdecydowanie nie możemy liczyć na coś, na to, co działo się w Uppsali bądź w Myre w Norwegii, lecz myślę, że powinniśmy celować bardziej w Gotlandię, te niewielkie bloty, gdzie spotykała się lokalna społeczność po to, aby świętować razem i składać ofiary bogom. Jeśli chodzi o ofiary, które wypada, które przydałoby się na blot przynosić, to zdecydowanie też możemy iść za przykładem trzeciego blotu w Gutasadze, a mianowicie jedzenie, najlepiej własnej roboty, napitki, najlepiej miód, do tego coś od siebie, od serca, jakieś rękodzieło może pracować. A teraz, przechodząc być może do sedna tego materiału, o to, co rzeczywiście zostałem poproszony, czyli liturgia w okręgu warszawskim na rok dwa tysiące osiemnasty. Element pierwszy, czyli miejsce. Z racji braku świątyń, hergrów czy sanktuariów jesteśmy skazani na inną jeszcze kategorię miejsc, w których bloty się odprawia, a mianowicie lundr, czyli gaj. Polana leśna. Obrzęd rozpoczynamy poprzez, no, najpierw oczywiście przywitanie wszystkich uczestników przez ofiarników, czyli osoby prowadzące obrzęd. Ci właśnie ofiarnicy mają za zadanie potem wyjaśnić, jakie święto dzisiaj obchodzimy i stawić możliwie szczegółowo, jak będzie wyglądać dany obrzęd. Potem zaczyna się część rytualna, w której prowadzący wyciągają z miski, gdzie trzymana jest krew ofiarna, czyli hlaut, pierścienie i wkładają je na znak tego, iż oni prowadzą ten rytuał oraz witają, tym razem oficjalnie, wszystkich przybyłych po kolei. Potem przychodzi czas na uświęcenie ziemi, na której dzieje się, odbywa się blot. Dokonujemy tego poprzez, tak jak jest to opisane w sadze Hakona Dobrego, spryskanie krwią ofiarną terenu dookoła naszego okręgu, aby miejsce to uświęcić, Potem wzywamy landwetiry, czyli duchy miejsca, w którym właśnie jesteśmy, i przekazujemy im ofiary, aby strzegły nas oraz zwyczajnie pozwoliły, aby dany rytuał mógł się odbyć w tym miejscu. Potem przechodzimy już oczywiście do ofiar. Inwokujemy danego boga bądź grupę bogów i składamy im ofiary najpierw jako ofiarnicy, a później przekazujemy miód, róg wypełniony miodem po kolei, aby uczestnicy najpierw wyrazili swoje podziękowania dla danego Boga, a następnie przy drugiej kolejce prośby. Każde podziękowanie bądź prośba jest połączone z wylaniem ofiar- jako ofiarę części miodu z rogu do znajdującego się w centrum okręgu ogniska. W momencie, gdy złożyliśmy już ofiary wszystkim bogom, którym zamierzamy na daną okazję, przechodzimy do symbelu, czyli ponownie na podobieństwo tego, co możemy przeczytać w sadze Hakona Dobrego, jest to wznoszenie toastów. Mogą to być przysięgi, iż czegoś się dokona w danym okresie czasu. Mogą to być wspominki za zmarłych przodków. Dobra, ja nie potrzebuję. Toasty te mogą przybierać różnoraką formę. Mogą to być przechwałki danej jednostki, przysięgi, wspominki za zmarłych przodków, ale także praktycznie dowolna inna przemowa na chwałę bogów obecnych bądź tych, których nie ma z nami z różnych powodów. Po trzech kolejkach, bo w mojej opinii jest to ilość, która nie będzie uczestników zwyczajnie męczyć oraz odsączać od pomysłów, ofiarnik przejmuje róg i pyta, czy ktoś jeszcze chciałby coś dopowiedzieć, jakiś toast wznieść. Jeżeli nie, to w tym momencie obrzęd już powoli dobiega końca, ponieważ yy, ofiarnicy mówią coś na koniec, jakieś mądre sentencje, coś do zapamiętania i następnie kończymy rytuał. Dziękujemy wszystkim za to, iż się stawili oraz przechodzimy do biesiady, w czasie której rozmawiamy sobie, dyskutujemy i ogólnie rzecz biorąc bawimy się. Myślę, że jeśli chodzi o takie podstawowe zrozumienie konceptu, jakim jest blot, to dzisiaj przekazałem Wam pewną podstawę, na której można budować rozwinięcie tego konceptu. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę oraz do usłyszenia.